Wychowawca kolonijny na obozie w Bułgarii. Co ja kurwa wymyśliłem? Myślałem, że sobie odpocznę i zarobię. Ale nie wiedziałem, że będę musiał pilnować tych małp, tych zwierząt, tych robali, tych... Pierdolę.
Czego beczysz, no? To trzeba było mnie do klubu samego nie puszczać, no. Była brzydsza od ciebie, ale przelizałem, no najebany byłem, ja pierdolę, ty problemy robisz.
Jak mogłeś?
Kurwa, nigdy nie będę miał dziewczyny już.
We Poland, Poland.
Je, Poland, po...
Yeah, Lewandowski.
Lewandowski, no to po, to po nasze, no.
No, it's, it's, a, it's a nasz uh, piłkarz.
No, dawaj pijemy.
How, how piłkarz?
Pił, pił. Polsko, Polsko.
Polska!
Żubrówka, ta, to nasze, to dawaj z nami.
Yeah. Dobra, dawaj, come on.
Dawaj z nami.
My z wami, no.
Czekaj, bo mam tutaj żeton jeszcze.
Ale ten wychowawca zajebisty, co? Ten Marek.
No, tylko ma dwadzieścia siedem lat, mógłby być moim ojcem.
No. A moim tatusiem.
<laughs>
Nie kurwa z Rosji, tylko z Polski! Angolu jeb, jeb, jebany ty.
Jebany, no. Co, co M M A? Ja, ja, ja nie ćpam.
Fuck me! Tak.
Jaranko prawdzie. Mmm, jak polski bagniak zajebi.
Mm, bo...
Chociaż pachnie jak majeranek trochę, wiesz? Ale dobra, nieważne, skręcimy ziomal.
No. Może, może w Bułgarii jak Majeranek padł.
Kręcimy ziomal, zapalimy, będzie zajebiście.
Skręcimy i zapalimy! Tylko musimy na śniadanie wstać, nie?
Jakie śniadanie? Tu masz śniadanie. No i co z tego, że w melanż poszedłem? No ja pierdolę, spotkałem Norwegów i popłynąłem, no. A i teraz będziesz mi to wypominać, tak? Będziesz mi to wypominać? Wiesz co? Lepiej było grać w Lola, niż zacząć się z tobą spotykać, ty szmato. Ale pycha.
Ale pecha. Ty może kupimy sobie taką torebkę Louis?
Przecież to są podróby, to jest fake.
To nieprawdziwe?
Chcesz być fake? Przecież, no nie chcesz być chyba fake, nie?
Nigdy nie byłam i nie będę.
Nie, natural.
Niech inne suki będą.
Inne suki gdzie?
Ty portfel zgubiłem.
Gdzie? To się wróćmy, chodźmy.
Nie, mam. Bo Niemca, Niemca przepić to jest łatwo, nie?
No.
No to żeśmy ich ten, ale myślałem, że ze, ze, ze Szwedami będzie tak samo. A się okazuje, że no, że nie. I się ziomek pożygał, a ja się pożygałem.
Bar. Poznaliśmy wczoraj takich zajebistych ziomali ze Szwecji, oni nas normalnie zapraszają do siebie za rok do wakacji, nie? Kupiłem M D M A jakieś.
Pokaż. Ty wygląda jak piasek.
I smakuje jak piasek. Nie, ale nie zrobiliby nas w chuja chyba, nie?
Ale dobra. To piasek. Ty kurwa za pięć dni do Polski wracam, muszę zacząć trzeźwieć. Czemu będąc alkoholikiem wybrałem pracę zawodowego kierowcy? Co to kurwa w ogóle jest? Czemu to jest taki słaby internet, no?
Tutaj nawet nie ma żadnych fajnych poksów.
Po co my tu przyjechaliśmy w ogóle, no?
Jezu.
A ty masz gumy?
Stara, nie mam gum, a ty nie na tabletkach?
Ja na tabletkach, ale gumy też.
No, odpowiedzialna.
A ty nie jesteś na tabletkach jeszcze?
No właśnie myślę, bo mi cycki ma, mają urosnąć wtedy.
Ty masz piętnaście lat, najwyższa pora. Idziemy na kajaki, potem w dwa ognie gramy, a potem na ognisko.
Wow, serio?
Co ty pierwszy raz jesteś? Nie, kurwa, idziemy się najebać.
A ty, Amelce, wczoraj ten? Palcówę zrobiłeś, tak? Słyszałem dobrze?
Znaczy oficjalnie tak, ale nieoficjalnie nie.
Dobrze. Żyjesz?
Robeks, żyjesz? Ja znam kod na to, zobacz. Wystarczy dobrze... Trzeba rozbieg wziąć, to jest najważniejsze.
No.
Nie?
Zajeb mu.
No wiem, no próbuję, no.
Zabij go, zabij go. Jak szeliga, jak szeliga. Jeszcze raz tak zrobisz, przyjedzie tutaj twój ojciec i zabierze cię z kolonii, zobaczysz.
Do Bułgarii przyjedzie?
Tak, przyjedzie do Bułgarii.
Na pewno. Z pracy się urwie.
To ja ci kurwa zajebię.
To ja to wszystko powiem, tacie.
No wiem. Ty skonfiskowałem dopalacze tym z tego, z drugiego piętra.
No i co z tym zrobimy?
No trzeba sprawdzić, czy to są na pewno dopalacze, nie?
No na pewno się nie dowiemy, jak na pewno nie sprawdzimy. No.
Ja nie mam żadnych testów, więc no...
Ja mam jeden test, tylko taki domowy.
Ja też, chodź.
Aha.
Czytałem artykuły. Miały być imprezy, miały być pijane dziewczyny, miało być rozdziewiczanie.
Mhm. Tak.
Nic z tych rzeczy nie ma. Jestem bardzo niezadowolony z tego powodu. I jak tutaj nie poruchałem, to chyba znaczy, że, że już nigdy, nigdy nie porucham.
Hej, nie martw się. Ja mogę ci pomóc. Co wydarzy się w Bułgarii, zostaje w Bułgarii.
Zostać w domu, no!
No właśnie, po co ja mam tu robić, no?
No na plażę srażę, no!
O, może, może walnę w to.
Ostatni raz ci telefon kupuję.